Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Szymon Smaga. Szanowny Panie Stanisławie, nie udało mi się już kilka razy zadać Panu pytanie, a mianowicie mam pytanie w kwestii walki z klimatem. Co Pan sądzi o lataniu w kosmos? Moim zdaniem jest to defraudacja tlenu z atmosfery. O ile mi wiadomo, do tego, żeby rakieta sobie tam leciała w tym kosmosie, potrzebne jest paliwo i tlen do jego spalania. Więc jeśli ten tlen zostanie tam wykorzystany w kosmosie, to on już jako pierwiastek nigdy nie wróci na Ziemię, nawet w postaci CO2 czy H2O. Pozdrawiam. Z góry dziękuję za wypowiedź w tej kwestii. Życzę zdrowia. No, myślę, że pańskie zaniepokojenie jest trochę na wyrost. Dlatego, że o ile pamiętam, to atmosfera ziemska ma grubość około 30 kilometrów. I rakieta, która wynosi tam, nie wiem, jakieś satelity czy tam coś innego, no to jest rozpędzana w zależności od tego, jakie ma przeznaczenie. Albo do pierwszej prędkości kosmicznej, czyli 8 km na sekundę, ale to jest rozpędzana w atmosferze. Także te produkty spalania tam zostają w atmosferze. Więc tlen się nie ulatnia w przestrzeń kosmiczną, a jak już osiągnie tę pierwszą prędkość kosmiczną, czyli 8 km na sekundę, to krąży po orbicie kołowej. Jeżeli natomiast trzeba ją rozpędzić do większej szybkości, na przykład do drugiej prędkości kosmicznej, czyli 11 km na sekundę, no to też jest rozpędzana tylko trochę dłużej, ale też w granicach tych 30 km. W związku z tym dalej już tam porusza się, że tak powiem, tym impulsem, który został jej nadany w pierwszej fazie lotu. No i jeżeli ma tam prędkość nie przekraczającą 11 km na sekundę, no to nadal się utrzymuje na orbicie okołoziemskiej, tylko ta orbita jest nie kołowa, tylko eliptyczna, coraz bardziej wydłużona. A jak przekroczy drugą prędkość kosmiczną, czyli 11 km na godzinę, to opuszcza orbitę ziemską i leci już w kosmos. Także tak to wygląda.
Reda 180. Dzień dobry, szanowny panie Stanisławie. Nie wiem, czy pamięć mnie nie myli, ale chyba kiedyś w jednym z nagrań, czy też wykładów, objaśniając pojęcie nacjonalizmu, posłużył się pan przykładem Kaszubów jako wspólnoty etnicznej, która nie chce się w państwo zorganizować. Mam wobec tego pytanie, czy pana zdaniem Kaszubi są narodem? Jeśli tak, to czy Polska powinna przeprosić za zbrodnie, których się wobec tego narodu dopuściła? Chodzi mi przede wszystkim o bandyckie poczynania Wojska Polskiego na Kaszubach w roku 1920, a także o zniszczenie kaszubskiej kultury, które dokonało się już w czasach powojennych. Z góry dziękuję i pozdrawiam. No, moim zdaniem Kaszubi nie są narodem, tylko właśnie wspólnotą etniczną, bo narody też są wspólnotami etnicznymi. Tylko różnica jest taka między nimi a innymi wspólnotami etnicznymi, na przykład góralami czy Kaszubami, że te grupy etniczne politycznie nie organizują się w państwo, to znaczy nie wytwarzają szlachty, czyli warstwy przywódczej. I politycznie nie wytwarzają hierarchii, politycznie się nie organizują. Są to wspólnoty kulturowe, tam religijne, obyczajowe, językowe nawet i tak dalej, ale nie wspólnoty polityczne. I tym się różnią od narodów. Czy Polska powinna, dlatego nie uważam, że Kaszubi byli narodem, bo nic o tym nie wiem, żeby wytwarzali szlachtę, czy politycznie się organizowali w państwo. Natomiast czy Polska powinna przeprosić za zbrodnie, których się wobec tego narodu dopuściła? No, niezależnie od tego, czy Kaszubi są narodem, czy nie są, to jeżeli ktoś ich skrzywdził, <laughs> powinien im te szkody wynagrodzić. Ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby państwo za cokolwiek kogoś przepraszało. Państwo, jeżeli państwo kogoś skrzywdziło, to powinno mu tę krzywdę wynagrodzić. Natomiast przepraszanie, no kogo? No bez sensu. Motomas. Jak pan ocenia zmiany w wojsku dokonane przez Macierewicza? To jest pierwsze pytanie. No, Antoni Macierewicz jako minister obrony przeprowadził w wojsku kurację przeczyszczającą, za co był bardzo krytykowany. Ale tę krytykę musimy traktować przez pewien filtr, bo tam mu zarzucali, że on tam straszliwych zbrodni się dopuścił na wojsku polskim. Tymczasem ta kuracja przeczyszczająca to obejmowała głównie biurokrację wojskową, bo w wojsku biurokracja jest rozwinięta co najmniej tak samo jak w administracji państwowej. Także tam znaczna część tych biurokratów wojskowych to są urzędnicy, którzy się tam przebierają czasami w mundury, a tak naprawdę to myślą o tym, żeby doczekać wcześniejszej tej wojskowej emerytury i dopiero wtedy się życie zaczyna. Także myślę, że ta krytyka Antoniego Macierewicza za tę kurację przeczyszczającą, którą wojskowi do dzisiaj mają mu za złe, to jest przesadna. Drugie pytanie. Jakby pan odpowiedział na najpopularniejsze zarzuty wobec Kościoła, na przykład krucjaty itp.? No, ja bym w ogóle, ja krucjaty nie uważam za żadną zbrodnię, której się Kościół dopuścił. To była normalna operacja militarna, która miała na celu wyzwolenie Ziemi Świętej spod panowania muzułmańskiego. I dlaczego Kościół miałby tutaj... Dlaczego nie widzę powodu, dla którego miałbym odpowiadać na te zarzuty. To po pierwsze. Po drugie, to krucjaty jednak doprowadziły do politycznego i kulturowego zjednoczenia Europy, o czym nie należy zapominać. To dzięki krucjatom się to dokonało właśnie, bo się pojawiła taka jednolita świadomość europejska, Christianitas. Także to się wszystko dokonało dzięki temu. Wreszcie trzecie pytanie. Skąd w Polsce wzięli się ludzie odpowiedzialni za wprowadzenie i utrzymanie stalinowskich rządów po II wojnie światowej? Skąd wziął się ten cały aparat władzy? Przecież Polacy jeszcze wtedy niedawno odpierali atak Rosji, a powoli nie podporządkowali się ich władzy. Dziękuję i pozdrawiam. No to nie byli ci sami Polacy, bo ja tutaj wyjaśniałem to wielokrotnie. Otóż w czasie II wojny światowej pojawiła się właściwie od 1944 roku historyczny naród polski został zmuszony do dzielenia terytorium państwowego z polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą.
Polskojęzyczną, bo ci ludzie nie znali żadnego, no może poza jidysz, to tam niektórzy znali obcy język, a tak to nie. Skąd się wzięła ta polskojęzyczna wspólnota rozbójnicza? Otóż na początku września 1939 roku prezydent Mościcki wydał dekret o amnestii. Ten dekret zmierzał do opróżnienia więzień na wypadek, że tak powiem, rozciągnięcia niemieckiej kontroli nad terytorium Polski, ale w miarę rozpadania się tam amnestia była, że tak powiem, obwarowana różnymi warunkami, ale w miarę rozpadania się struktur państwowych już nikt tych warunków nie przestrzegał i służba więzienna po prostu otworzyła więzienia i wypuściła tych wszystkich więźniów, z których zdecydowana większość to byli kryminaliści. To byli kryminaliści. I ci kryminaliści wrócili do miejsc swojego zamieszkania i tam po krótkim odpoczynku wrócili do swoich ulubionych zajęć, to znaczy do bandyterki. I jak czytamy pamiętniki na przykład hrabiego Adama Ronikiera z tego okresu okupacji, to bandytyzm był plagą prawdziwą, zwłaszcza na wsi, gdzie Niemcy zaglądali sporadycznie. I tam ta ludność była po prostu wystawiona na pastwę tych bandytów. I taka sytuacja, tam Armia Krajowa ZWZ próbowała tam ich zwalczać, ale to nie miała na to siły, bo ich było bardzo dużo, bardzo wielu. <coughs> No i taka sytuacja trwała do rozpoczęcia wojny niemiecko-sowieckiej. W 1941 roku, jak Stalin już trochę ochłonął z pierwszego wrażenia, to został utworzony sztab partyzancki w Moskwie. Tam szefem tego sztabu był taki komunista Pantelejmon Ponomarenko. I ten sztab partyzancki zaczął tam wysyłać skoczków spadochronowych na drugą stronę frontu, między innymi do Polski, na teren polski. I ci skoczkowie spadochronowi nawiązali przez różnymi metodami, nawiązali łączność z tymi bandami rabunkowymi i przedstawili im propozycję nie do odrzucenia. Albo oni się zgodzą na naznaczonych im przez sowieciarzy dowódców i politruków, albo zostaną marmoladę z nich sowieciarze zrobią. No więc oni te propozycje nie do odrzucenia przyjęli, tym bardziej, że wcale nie musieli zmieniać dotychczasowego trybu życia. Tak powstała Gwardia Ludowa i Armia Ludowa.
I o charakterze działań tych formacji to świadczą dzienniki bojowe przez nie same wytworzone. Na przykład w jednym z dzienników bojowych czytamy o akcji, w wyniku której zdobyta została bielizna damska i pościelowa. No przecież nie na SS-manach, prawda? Bielizna damska, majtki i biustonosze. Tylko co to było tak naprawdę? Jak to rozszyfrować? A to był napad na dwór. Najzwyczajniej w świecie. Bielizna damska i pościelowa. No i to takie te akcje wykonywali ci partyzanci. A po wojnie zdecydowana większość z nich przeszła do Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. I tak właśnie albo do partii, a jak tak zdolniejsi to do partii, a ci tamto. Przecież mnóstwo nawet tych łubowców, to oni jak byli nawet ubowcami, to tam się nie porzucili tych bandyckich obyczajów. To bardzo wielu wyrzucano z UB, bo nawet i tam to już było to za wiele. Ale zdecydowana większość przetrwała i tak się, i ona, ta wspólnota rozbójnicza reprodukowała się w kolejnych pokoleniach. I dlatego jaka jest cecha wspólnoty rozbójniczej, tej polskojęzycznej? Że gotowa jest wysługiwać się każdemu, kto jej obieca, że będzie mogła pasożytować na historycznym narodzie polskim. Także tak to wygląda. Wojciech Jankowski. Przepraszam za pytanie natury osobistej, ale czy pana siostry wyjechały z Polski, bo nie widziały szansy na normalne życie w kraju, czy były to inne okoliczności? Gdyby pan został we Francji, która pana nic nie obchodziła, to całe pana rodzeństwo mieszkały poza Polską, czy byłby ktoś, kto pozostałby w kraju? Dopytuję, bo w mojej rodzinie 75% średniego pokolenia żyje poza granicami Polski. Jest to wynik tylko i wyłącznie fatalnego w skutkach rządzenia państwem. Wszyscy są przywiązani do polskości, ale nie chcieli się męczyć po komunistycznym raju w socjalistycznym <clears throat> eurokołchozie. Czy zgodzi się pan z twierdzeniem, że największym wrogiem Polaków są ich miłościwie im panujący politycy i pseudorządzący, którzy utrzymują odnawianą co jakiś czas fasadę na zgniłej konstrukcji? No, odpowiadam na to pytanie natury osobistej na początek. Nie, moje siostry nie wyjechały z tego powodu, że nie widziały szansy na normalne życie. Jedna siostra wyjechała do Francji, bo fascynowała ją kultura francuska i tam została już. To trochę tak No, nie wiem, czy to dobrze zrobiła, ale tak zrobiła. Natomiast druga zakochała się w Węgrze i wyszła za mąż i wyjechała na Węgry. I tam mieszka, ma dzieci i tak dalej. Także nie. Gdybym ja został we Francji, która mnie nic nie obchodziła, to nie całe rodzeństwo, bo jedna siostra, już niestety nieżyjąca, to mieszkała cały czas w Warszawie. Więc no, nasze władze, nasi umiłowani przywódcy to jest, że tak powiem, problem. Ale to jeden z problemów, dlatego że nasi umiłowani przywódcy, zwłaszcza ci, którzy tu mówiłem, odpowiadając na poprzednie pytanie, mówiłem o polskojęzycznej wspólnocie rozbójniczej, nie poczuwają się tam specjalnie do jakiejś troski o Polskę, tylko traktują Polskę jako żerowisko. Jako żerowisko. I to się niestety udziela nie tylko tym z polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej, ale innym też. Pan Andrzej Korczyński. Czy katolik może milcząco znosić szyderstwa jego kolegów i znajomych w jego obecności z Matki Bożej, Jana Pawła i innych świętych, czy zobowiązany jest każdorazowo protestować? No, może milcząco znosić, <clears throat> bo jakby tak każdorazowo protestował, to obawiam się, żeby prowokował tych szyderców do jeszcze większych szyderstw. Nie dlatego, żeby oni tak naprawdę myśleli tam o Matce Boskiej coś złego, tylko żeby mieć zabawę z niego. Więc powinien zachowywać rozsądek. Myślę, że to jest... <clears throat> I pan Wojciech Jankowski, ale pytań mi tu zadał pan Wojciech Jankowski. Jak wieść gminna niesie, wielowiekowy wasal Mongołów, a obecnie Kitajców po obrobieniu Ukrainy, a później innych krajów Europy Wschodniej, planuje odbicie Konstantynopola. Czy poszedłby pan z nim bić bisurmańca w celu odbudowania Bizancjum Moskiewskiego? No nie poszedłem, a dlaczego miałbym tutaj troszczyć się o odbudowanie Bizancjum Moskiewskiego? Nie wiem, skąd pan ma takie wiadomości. Tak pan sprawia wrażenie, jakby Putin się panu zwierzał ze swoich najskrytszych marzeń. No to niech pan uważa, niech pan tak głośno o tym nie mówi, bo zaraz pana uznają za ruskiego agenta. Drugie pytanie. Czy Ukraina ma prawo do wolności? Czy powinna być sługą i podnóżkiem Moskali do końca ich istnienia? Ma prawo do wolności oczywiście, tylko musimy sobie zdawać sprawę z pewnych rzeczy. Otóż w stosunkach międzynarodowych istnieją dwa pojęcia.
Pierwsze pojęcie to jest suwerenność. Czyli suwerenność, jeśli mówimy o państwie w tym aspekcie suwerenności, to znaczy, że państwo zachowuje zdolność rządzenia się po swojemu, czyli ma prawo do wolności, jest wolne i rządzi się jak chce. To nie oznacza, że rządzi się dobrze albo źle, tylko że po swojemu. To może się rządzić bardzo źle, ale po swojemu się rządzi. I to jest cecha suwerenności. Ale jest jeszcze inna <clears throat> kategoria w stosunkach międzynarodowych, mianowicie mocarstwowość. O ile suwerenność polega na tym, że państwo zachowuje zdolność do samodzielnego ustanawiania własnych praw, to mocarstwowość polega na tym, że są państwa, które są zdolne do ustanawiania własnych praw poza swoimi granicami. I Rosja w odróżnieniu od Ukrainy jest mocarstwem, charakteryzuje się tą cechą mocarstwowości. No i próbuje Ukrainie narzucić swój punkt widzenia, próbuje zmusić Ukrainę, żeby respektowała jej interesy. Na czym polegają rosyjskie interesy w stosunku do Ukrainy? Na tym, żeby Ukraina nie należała do Sojuszu Północnoatlantyckiego i nie miała na swoim terenie amerykańskich baz wojskowych. No, to na tym to polega. Dobrze jest rozumieć takie rzeczy, bo tu święte oburzenie to jest złym doradcą, ono nam w niczym nie pomoże. W analizie sytuacji nam nie pomoże, natomiast tylko będzie nas rozstrajało nerwowo. No i tą przestrogą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.